Krystian Markiewicz, który jest nie tylko prezesem Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia, ale też jest moim przyjacielem. Wczoraj ma ich, od wczoraj ma ich znacznie więcej, to znaczy pięćdziesiąt pięć. Zarzut postawiono mu za to, że wysłał listy do sędziów sądów dyscyplinarnych przy sądach apelacyjnych, aby do czasu rozstrzygnięcia przez T S U E o systemie dyscyplinarnym w Polsce wstrzymali się od orzekania, między innymi przez zawieszenie tych postępowań. Ten list wysłał dwudziestego dziewiątego maja. I co się stało? W przeddzień wydania orzeczenia przez Sąd Najwyższy w wyniku wykonania tego wyroku T S U E otrzymał pięćdziesiąt pięć zarzutów. Domyślać się możemy tylko, że, że do pięćdziesięciu pięciu sędziów wysłał, bo pan Schab, rzecznik dyscyplinarny, nie wyjaśnił, skąd tych pięćdziesiąt pięć zarzutów. No niektórzy się śmieją, że do tylu potrafi liczyć. Ja nie będę tego komentować. Wiem, że po dzisiejszym dniu mogę mieć również kolejne zarzuty dyscyplinarne, ponieważ chcę powiedzieć, że to, co zrobił Krystian Markiewicz, to była jedynie troska o dobro publiczne, o niezależność wymiaru sprawiedliwości. Krystian Markiewicz działał w imieniu nas wszystkich z Iustitii, działał w imieniu wszystkich sędziów i jestem głęboko przekonana, że dziewięćdziesiąt, przynajmniej dziewięćdziesiąt procent sędziów ma, przepraszam, ma takie samo zdanie na ten temat. Solidaryzuję się w pełni ze zdaniem i z poglądem Krystiana Markiewicza i wyrażam mu swoje wsparcie. Wszystkich nas nie zawiesicie.
Brawo, brawo.
Myślę, że największym wsparciem Krystiana Markiewicza będzie to, że my, społeczeństwo, my obywatele, będziemy oczekiwać od władzy zmiany tego systemu, tego okropnego systemu, który się najbardziej pokazał na Pawle Juszczyszynie. To będzie dla niego największe wsparcie. Wiem, że wy to cudownie robicie. Co miesiąc od tylu lat, już można tak powiedzieć, zbieracie się tutaj przed Sądem Okręgowym w Opolu, ale moc tych oczekiwań musi być coraz większa, ponieważ ten system dotyka nie tylko sędziów, on dotknie każdego z nas, dotknie w małych miasteczkach, powiatach, gdzie każdy będzie, o, będzie mógł skorzystać z pseudodobrodziejstw tego systemu do zniszczenia, do oplucia, do zniszczenia, do śmierci cywilnej każdego człowieka, bo najgorszą właśnie jest śmierć cywilna, kiedy nie masz pracy, nie możesz robić tego, do czego się wykształciłeś. Bo Paweł Juszczyszyn jest znakomitym sędzią. Proszę nie wierzyć temu, Co się o nim mówi, że on skrzywdził w swoim, swoją pracą orzeczniczą w postępowaniu egzekucyjnym jakiegoś, jakiegoś obywatela. Zapraszam wszystkich do przeczytania naszego wyjaśnienia, jakie to były czynności Pawła Juszczyszyna. Na naszym Facebooku dzisiaj się pojawiły takie wyjaśnienia. Dokładnie przedstawiamy fakt po fakcie, jak było naprawdę. On popełnił błąd, ale nie taki błąd, jak się mówi w mediach. Paweł Juszczyszyn nie postąpił tak, jak, jak postąpił, jak się o nim mówi. Ale wrócę do Krystiana Markiewicza. Dla niego naprawdę, naprawdę ogromnym wsparciem będzie, jak wszyscy będziemy oczekiwać zmiany tego systemu, zmiany prawa w legalny sposób. Dziękuję bardzo.